Cześć, witam Was moi drodzy na kanale Zakładamy Ogród. Zapraszam Was do subskrypcji kanału dla tych, co jeszcze tego nie zrobili. Dzisiaj będziemy o ogórkach, uprawie w beczkach, jak i chorobach ogórków. Przy czym chciałbym pokazać, jak wyglądają moje warzywniaczki po tych silnych, intensywnych wiatrach i deszczach, które miały miejsce ostatnio. Tu widzimy fasolkę, która sobie nieźle leży. Na szczęście dalej sobie kwitnie. Cukinia jakoś specjalnie tego nie odczuła, słuchajcie. Cukinii to mamy tak, tam gdzieś się już pojawiają pierwsze owoce. Teraz wam pokażę żółtą cukinię, czyli Atenę. O, widzimy, że te owoce już zaczynają nabierać masy. Gdzieś tam trochę ich jest, przy czym cały czas kwitną tylko i wyłącznie te cukinie z rozsady, o których mówiłem w filmie o cukiniach, a ten link do filmu zamieszczę w opisie pod tym filmikiem, gdybyście mieli jakieś tam wątpliwości czy pytania. O, tu widzimy koleżkę. A tutaj mamy żółtą cukinię. Kwiatostany jeszcze nie kwitną, ale widzimy, że owoc jest koloru żółtego. Ta cukinia to się nazywa Atena Polka. Słuchajcie, moja uprawa ogórków. Przejdźmy już może do ogórków. Moja uprawa ogórków to jest w różnych miejscach. Część mam w beczkach, tak jak tutaj, przed grządkami z pomidorami. Część, jak pokazałem ostatnio, mam przed cukiniami, które mają sobie spadać w dół. I dlaczego? I jeszcze mam generalnie jedną część, część to jest generalnie w, bezpośrednio w gruncie, przy czym no, zawsze używam przy ogórkach włókninę. Słuchajcie, te ogóreczki w tej beczce zaczynają sobie schodzić w dół. Tutaj w tej też, zaraz przejdziemy do następnej. No ogórki, słuchajcie, zawsze trzeba zwrócić uwagę, są to rośliny bardzo ciepłolubne. Yy, czyli yy, nie będą nam schodziły, nie będą jakoś dynamicznych miały przyrostów, jeżeli będą wahania temperatur. Tak samo jeżeli chodzi o podlewanie. Jeżeli ogórki będą miały wahania wilgotności podłoża, to również może generalnie mm, dojść do zaburzeń wzrostu, czyli automatycznie zniekształcenia owoca bądź spadku tych owoców przed ich wykiełkowaniem. Także popatrzcie, tutaj na szczęście ja tą beczkę podlewam ciepłą wodą, czyli taką wodą odstaną, żeby nie zaburzać temperatury ogórka. Tak jak pomidory w początkowej fazie. Czyli sobie gdzieś tam dobę wlewam do wiaderek wodę, ta woda sobie odczeka i potem dopiero podlewam te ogóreczki. Ogórki mają pustki system korzeniowy, dlatego musimy dbać o to, żeby nie było tutaj chwastów. Czyli tak jak w moim wypadku w beczce nie ma tych chwastów, w gruncie natomiast mam obrobione włókniną z tego względu, żeby faktycznie tam nie trzeba było za dużo pielić przy tych ogórkach. Mam normalnie posadzone nie na włókninie, porobione otwory tak de facto. Z takich chorób, które generalnie dotykają, przejdziemy sobie, słuchajcie, jeszcze do kolejnych beczek. Tutaj już widzimy, że patrzcie, One sobie coraz bardziej schodzą w dół z tych beczek. Jest im tutaj ciepło, aż mi ciężko tutaj objąć. Ale się już faktycznie tych ogóreczków trochę pojawia. Przede wszystkim widać już żółtość kwiatostanów. O, na tym liściu może pokażemy generalnie, jeżeli byśmy chcieli. Słuchajcie, yy, taka podstawowa choroba, która generalnie może napotykać na, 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 możemy napotykać na liściach naszych ogórków, to jest generalnie yy, choroba związana z zanikaniem liścia poprzez generalnie niszczenie systemu nerwowego liści. Jest to plamistość kanciasta, czyli pojawiają się takie plamki, które powodują, że te liście mają zanikający system nerwowy, w związku z czym liść obumiera, proces fotosyntezy automatycznie nie może zachodzić. Jeżeli napotkamy taką chorobę na naszych liściach, to wiecie, co trzeba zrobić? Najlepiej ekologicznymi środkami miedziowymi oprysk. I to jest idealne. No, z takich chorób, które jeszcze występują, to faktycznie generalnie na ogóreczkach mogą występować też przędziorki, przepraszam, z owadów to są przędziorki, mszyce, także warto doglądać bardzo często nasze, nasze ogórki, tym bardziej, że no wiadomo, że tyle się namęczyliśmy z rozsadą tego ogóreczka, tyle, tyle już czasu, jeżeli już mają takie przyrosty, to trwało, więc zależy nam, żeby faktycznie fajnie owocowały, a jakieś choroby bakteryjne, grzybowe, czy generalnie jakieś owady mogą spowodować, że tego plonu nie będzie. Także słuchajcie, faktycznie mszyca, przędziorek to są takie owady, które mogą atakować. No i generalnie yy, również mączniak może prawdziwy i rzekomy. Wtedy się pojawiają takie białe plamy na płytce. Na szczęście moje ogórasy na chwilę obecną są, są zdrowe, ale faktycznie warto sobie spryskać te ogóry yy, takim ekologicznym miedzianem, zarówno w formie zapobiegawczej, jak i faktycznie już możemy działać, jeżeli coś nam zaatakuje. Słuchajcie, zapraszam Was raz jeszcze do subskrypcji tego kanału. Pozdrawiam, do usłyszenia, cześć. No, muszę tą cukinię żółtą jeszcze na koniec <laughs> raz pokazać, słuchajcie.